Siemano widzowie, witam was w najnowszym odcinku na moim kanale, a dzisiaj szybka recenzja zestawu o numerze siedem pięć cztery zero zero, czyli Starfighterze Plo Koona, ale Microfighterze. No to co, otwieramy i widzimy się już na recenzji. Dobra widzowie, więc już skończyłem. Więc zacznijmy omawianie tego zestawu od Microfightera, który szczerze myślałem, że będzie mniejszy, a jest dość spoko, w sensie wiadomo, to jest Microfighter, ale jak na samo to, to ogólnie jest dość ok. Mo- możemy oczywiście strzelać. Tutaj mamy główkę od droida. O. Szkoda, że niestety nie mamy całego droida, tylko samą główkę, ale to też jest git. W sensie lepiej to niż nic. Tutaj możemy sobie naszą figurkę posadzić, czyli oczywiście Plo Koona. I może sobie latać tym microfighterem. I możemy jeszcze z tyłu przypiąć sobie miecz tutaj, co też jest spoko. Silniki są zrobione prawie tak samo jak w Starfight, w, nie w Starfighterze, tylko w Interceptorze Ahsoki. To zajmijmy się figurką, która po prostu moim zdaniem jest fenomenalna. No tak mi się podoba ta figurka. To jest figurka, jak wiecie, przedstawiająca Plo Koona. Jest ona w nowej wersji. Ta główka jest po prostu świetna, ten odlew jest super. Tutaj macie jeszcze z boków. Yy, tutaj jest przód zadrukowany, tak, no dość fajnie mi się to podoba. Plecki też, rączek nie ma i jeszcze są nogi zadrukowane. Mamy oczywiście niebieski miecz, jak to przystało na mistrza Plo. Yy, no ogólnie yy, sama figurka mi się mega podoba. Microfighter też jest ok, na pewno sobie gdzieś go postawię, ale tak jak mówiłem, no figurka po prostu jest świetna i No po prostu na pewno trafi w jakieś fajne miejsce, więc y, ja wam bardzo dziękuję za ten odcinek, y, że go obejrzeliście, za subskrypcje, lajki, wyświetlenia, za to wszystko. No i co? Widzimy się już niedługo. Yo!